Wspaniała gościni, Magdalena Żmuda, czyli dyrektorka operacyjna Orion Media Group. Dzień dobry.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
Bardzo miło, że z nami jesteś. Z Magdą porozmawiamy dzisiaj troszkę o kobietach w biznesie, a dokładniej o inicjatywie, której Magda jest pomysłodawczynią, czyli o Orion Woman, które już za moment, ponieważ chyba pierwszego lutego, jeżeli dobrze pamiętam, będzie miało swoją drugą edycję i o tym, czym jest dokładnie Orion Woman, jak wygląda sytuacja kobiet w digital marketingu oraz w ogóle w biznesie. Magda troszkę nam, nam więcej opowie. Magdo, przez to, że jesteś tą pomysłodawczynią tego projektu, no to nie mogę Cię nie zapytać o to, jak w ogóle ten pomysł do Ciebie przyszedł.
Wiesz, takie wartości kobiece, działania na rzecz kobiet były zawsze bardzo bliskie mojemu sercu. Myślę, że w dużej mierze wyniosłam to z domu. Otaczają mnie wspaniałe kobiety, zarówno prywatnie, jak i zawodowo. I nosiłam się z zamiarem takiej inicjatywy już, myślę, od kilku lat. Natomiast w zeszłym roku doszło to do skutku. Przedstawiłam swoją wizję i pomysł w firmie, w której pracuję, w Orion Media Group. I tak powstało, powstał plan na pierwsze spotkanie. I to spotkanie odbyło się we wrześniu zeszłego roku. Ideą Orion Woman jest zbudowanie społeczności kobiet i tutaj dedykujemy to kobietom z branży digital marketingu w celu wzajemnego wspierania się w rozwoju zawodowym, w rozwoju osobistym, w celu wzajemnego inspirowania się, budowania odwagi. Także tak, tak to wygląda w skrócie.
A powiedz mi, zauważyłaś, kiedy myślałaś o, o, o tym projekcie, zauważyłaś jakąś niszę na, na rynku, czy w ogóle w branży, którą w jakiś sposób trzeba było wypełnić i właśnie pomyślałaś, że coś takiego jak Orion Woman będzie, będzie tym takim właśnie dobrym, dobrym wypełniaczem?
Rzeczywiście to, co mnie skłoniło do powstania tej inicjatywy w dużej mierze, to fakt, że gdy, gdy pojawiałam się na różnego rodzaju eventach branżowych, na eventach biznesowych, konferencjach biznesowych, zwracałam uwagę na to, że mało jest kobiet na scenie w stosunku do ilości mężczyzn na tej scenie. Um, zapoznałam się z różnego rodzaju statystykami, jak to wygląda procentowo, jaka ilość kobiet pełni funkcje menedżerskie, liderskie, ile kobiet jest w zarządach. I niestety statystyki wyglądały kiepsko, jeśli chodzi o kobiety, również w branży kreatywnej, pomimo tego, że w branży kreatywnej, marketingowej kobiet jest statystycznie więcej.
Um, stąd pomysł na, na te spotkanie.
A powiedz mi proszę, jakie są obecnie głównie problemy, z którymi kobiety się mierzą właśnie w digital marketingu i, i, i w biznesie?
Ja myślę, że powiem tak ogólnie, ponieważ akurat jeśli chodzi o tą niszę digital marketingu, jest to pomysł, który wynika z tego, że ja pracuję, tak? Ja pracuję w tej, w tej branży i na co dzień obracam się pośród kobiet, które są z tej branży. Natomiast myślę, że generalnie jeśli chodzi o biznes i o, o problemy, z jakimi zmagają się kobiety, jest to bardzo często brak pewności siebie, brak wiary w swoje możliwości. Oczywiście e, idąc szerzej, e, myślę, że ma to początek też e, w uwarunkowaniach biologicznych, kulturowych, tego, w jaki sposób jesteśmy e, wychowywane, tego, że jednak dziewczynki już od samego początku są wychowywane niż chłopcy. E, więc źródła są u samych podstaw, natomiast no, też trzeba wziąć pod uwagę, że to kobiety e, decydują się na macierzyństwo, to kobiety zachodzą w ciążę, to kobiety są nieobecne, tak, z, z powodu właśnie związanych z wychowywaniem dzieci czy mm, braku możliwości aktywnego udziału w biznesie.
Czyli to nie jest, powiedzmy, jakiś problem systemowy? Czy system tutaj nie, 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 nie zawinił w pewnym, w pewnym sensie?
Myślę, że um, poniekąd tak.
Mhm.
Ostatnio spotkałam się z cytatem, że kobiety, w, że kobiety oceniane są z uwagi na, ze względu na swoje kompetencje i dokonania, mężczyźni ze względu na swój potencjał. A więc już jakby to gdzieś tam jest niesprawiedliwe w stosunku do kobiet. Natomiast ja bym chciała zaznaczyć, że Orion Woman nie jest manifestem feministycznym.
Mhm.
My nie działamy przeciwko mężczyznom. My lubimy z mężczyznami pracować. My po prostu chciałybyśmy znaleźć e, może odpowiedni język, może w odpowiedni sposób e, chciałabym, aby kobiety mogły zawalczyć o swoje prawa, poprosić o podwyżkę, poprosić o awans. Oczywiście, jeżeli to jest, jeżeli idą za tym określone kompetencje, żeby miały w sobie taką samą odwagę, którą widzę u mężczyzn.
Mhm.
Dużo większy dystans do wielu kwestii. Także myślę, że to miałaby na celu ta inicjatywa.
E, czyli e, jeżeli uczestniczki przychodzą na, na, na spotkanie Orion, Orion Woman, no to czego się na przykład mogą od was, od was dowiedzieć?
Mm.
Myślę, że nie tyle od nas, co wzajemnie od siebie, od uczestniczek.
Mhm. Mhm.
Jakby to po pierwsze. Myślę, że tak. To jest kwestia poszerzania sieci kontaktów i już dlatego jakby te spotkania są bardzo wartościowe. Przychodząc na spotkanie mamy możliwość poznania koleżanek z branży, co później procentuje tym, że w momencie, kiedy szukamy pracownicy, możemy ją znaleźć na takim spotkaniu. A szukamy pracy, możemy dowiedzieć się, gdzie aktualnie jest um, wolny wakat, gdzie warto szukać zatrudnienia. Um, więc ta pierwsza, taka najważniejsza kwestia to jest poszerzenie sieci kontaktów.
Mhm.
Druga kwestia, myślę, takie wzajemne wspieranie się um, w tym rozwoju zawodowym poprzez wymianę doświadczeń. Kolejna kwestia, no tutaj już przechodzimy stricte w spotkanie, czyli na przykład druga edycja, która odbędzie się w lutym, poświęcona odwadze. Przez całe spotkanie będziemy mówić i pracować nad budowaniem pewności siebie, więc um, takich elementów, które uczestniczki mogą wynieść, wartości, które mogą wynieść ze spotkań, jest bardzo dużo w zależności od tego, czego szukamy.
I czego potrzebujemy i dajecie też y, możliwość spotkania i, i pewne narzędzia, z którymi można potem, potem, potem pracować.
Dokładnie.
Y, ale zanim jeszcze troszkę więcej o, o tegorocznej y, edycji Orion Woman, y, to chciałam się jeszcze podpytać y, Ciebie, no jako że jesteś, jesteś w branży no już, już, już sporo czasu, to czy z Twojej perspektywy właśnie podejście do, do kobiet w tej branży, czy może w ogóle podejście kobiet w tej branży zmieniło się na przestrzeni powiedzmy ostatnich kilku lat, czy, czy niestety w tej branży zmieniło się na przestrzeni powiedzmy ostatnich kilku lat, czy, czy niestety jeszcze, jeszcze nie?
Ja myślę, że to się zmienia, natomiast e, to nie jest zmiana, która wydarzy się, nie wiem, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok.
Mhm.
To jest proces, to jest długi proces, ponieważ idą za tym uwarunkowania i kulturowe, i historyczne, e, i biologiczne. Natomiast e, tego typu akcje, tego typu inicjatywy na pewno e, pomogą tym zmianom. Mm, Ja osobiście e, nie odczułam e, nigdy negatywnych e, efektów tutaj, jakby nigdy nie spotkałam się z taką sytuacją, e, że byłam postawiona w gorszej sytuacji aniżeli e, mężczyzna.
Mhm.
Natomiast na podstawie swoich doświadczeń rzeczywiście miałam w swoim życiu trudny moment zawodowy.
Było to po tym, jak urodziłam dziecko, byłam na urlopie wychowawczym, podjęłam trudną decyzję o zmianie branży i powrót na rynek pracy w tej sytuacji był dla mnie bardzo trudny, ponieważ miałam zbyt wysokie kompetencje, aby zajmować stanowiska juniorskie, asystenckie, początkowe, pomimo że sama ubiegałam się właśnie o pracę na takich stanowiskach, a jednocześnie nie miałam, nie, nie miałam na tyle wiedzy i kompetencji, żeby kandydować na stanowiska już wyższe.
Mhm.
Także znalazłam się w takiej pułapce, z której udało mi się wyjść, natomiast było to bardzo trudne.
Mhm. Ale też, też miałaś problemy na przykład z, z taką odwagą i z zawalczeniem o, o swoje, czy, czy raczej Ciebie to nie, nie dotyczyło?
Oczywiście, myślę, że problemy z odwagą miałam na wielu etapach e, życia zawodowego, a, ale e, taka determinacja i chęć osiągnięcia założonego przeze mnie celu wygrywał.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu gdzieś tam wychodziłam ze swojej strefy komfortu i starałam się dążyć do realizacji tych celów.
Pierwsza edycja miała miejsce we wrześniu tamtego roku. Jak wyglądała? No bo rozumiem, że robienie czegoś od początku do końca nowego, bez jeszcze żadnej historii, czy bez, bez żadnych um, wcześniejszych właśnie edycji, no, było na pewno wyzwaniem i na pewno y, organizatorki mierzyły się y, z, z wieloma, z wieloma wyzwaniami, no ale okazała się sukcesem. I czy mogłabyś troszkę więcej o tym opowiedzieć i w ogóle e, jaki dostałyście być może feedback od uczestniczek tej, tej pierwszej edycji?
Pierwsza edycja odbyła się we wrześniu zeszłego roku i miałyśmy bardzo niewiele czasu na przygotowanie się do tego spotkania, ponieważ od samego pomysłu do realizacji to był to okres zaledwie dwóch miesięcy.
Mhm.
Um, najpierw e, e, zrobiłam e, ankietę. Ankietę wśród e, kobiet w moim otoczeniu, jakie byłyby ich oczekiwania w stosunku do takiego spotkania czy takiej inicjatywy ogólnie. Um, po zapoznaniu się z wynikami ankiety doszłam do wniosku, że tak, idziemy w to, organizujemy takie spotkanie.
Jest to potrzebne.
Jest to potrzebne, jest to wartościowe. Um, spotkanie odbyło się we wrześniu. W organizacji, tutaj muszę zaznaczyć, że wzięły udział kobiety, które pracują w, w firmie Orion Media Group. Chciałabym wyróżnić Anastazję Herniak, Julię Smoktunowicz, Martynę Nowik oraz Justynę Kubicką, które z zaangażowaniem przygotowywały wszelkie, wszelkie obszary, jeśli chodzi o, o, o tą inicjatywę i pierwsze spotkanie.
Spotkanie wrześniowe składało się z panelu dyskusyjnego z ekspertkami z branży. Następnie odbył się warsztat kreatywny, na którym każda z uczestniczek wykonywała taki moodboard, nazwijmy to moodboard, o, o sobie, o swoich zainteresowaniach, doświadczeniach, wartościach. I później jakby ten warsztat kreatywny naturalnie rozpoczął część networkingową. Już jakby podczas wykonywania dziewczyny mogły porozmawiać o swoich zainteresowaniach. Jedna drugą dopytywała, dlaczego masz, nie wiem, wklejasz na moodboardzie takie hasło albo takie zdjęcie. Więc to bardzo naturalnie przeszło do sfery networkingowej. Um, I jeśli chodzi o feedback, jaki otrzymałyśmy już, nas, już podczas samego spotkania, był on niezwykle pozytywny i myślę, że przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. I już wtedy było wiadomo, że na pewno odbędzie się druga edycja. Była to kwestia czasu oraz zaplanowania, jaki temat mógłby być właśnie tego drugiego spotkania. Natomiast z uwagi na to, że wielokrotnie podczas pierwszej edycji padło hasło odwagi, a raczej braku odwagi i braku pewności siebie, stąd pomysł na drugie spotkanie, które odbędzie się w lutym.
Odbędzie się pod hasłem Brave in the City, czyli ta odwaga będzie takim clue, clue tego, tego najbliższego spotkania. A jak będzie wyglądała taka, powiedzmy, agenda tego, tego pierwszego lutego? Od czego zaczniecie? Co uczestniczki będą robić, czego będą mogły się dowiedzieć, no i jakie ekspertki podzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem.
Drugie spotkanie pierwszego lutego o haśle, o, pod hasłem Brave in the City będzie poświęcone odwadze kobiet w biznesie i w relacjach biznesowych. Rozpocznie się panelem dyskusyjnym, w którym wezmą udział ekspertki z branży, kobiety, który, dla których na co dzień działania na rzecz kobiet są bardzo ważne. Następnie odbędą się dwa warsztaty. Wszystko będzie właśnie skupiało się na pracę, właśnie związane, na pracy z pewnością siebie, na pracy z odwagą. Pierwszy, pierwszy warsztat I Leader Woman poprowadzi Ola Węgrowicz-Łastowiecka. Kolejny warsztat poprowadzą aktorki, tancerki i tutaj już będziemy pracować zarówno nad językiem ciała, nad mową, w jaki sposób trzymać ręce, w jaki sposób rozmawiać tak, aby nas słuchano.
Mhm. I pewnie też jak zawalczyć o swoje.
Dokładnie.
E, a z kim jeszcze współpracujecie przy takich e, wydarzeniach jak Orion Woman?
Um, w tym, w tej edycji rzeczywiście mamy fantastycznych partnerów. Um, AnywhereForHer, między innymi.
<laughs> Na przykład.
<laughs> Dokładnie. E, wysokie obcasy, hagi, e, które dla każdej uczestniczki przygotuje e, upominek, e, między innymi oczywiście. E, fantastyczni partnerzy, dla których e, ta kobieca moc jest ważna. Wspieranie kobiet zarówno w biznesie, jak i prywatnie.
Mhm. A powiedz mi proszę, jak w ogóle można i czy jeszcze w ogóle można zapisać się, czy, czy zakupić właśnie bilety na to najbliższe spotkanie?
Bilety są dostępne na stronie orion woman kropka p l. Tam również można znaleźć szczegółową agendę wydarzenia oraz informacje o wcześniejszej edycji. Dostępne są jeszcze, aczkolwiek liczba biletów jest ograniczona, ponieważ bardzo nam zależy na tym, aby spotkania miały kameralny charakter.
Mhm.
Także tutaj nie przewidujemy więcej uczestniczek niż pięćdziesiąt. Także serdecznie zachęcam do zakupu, zakupu biletu i wzięcia udziału w wydarzeniu.
Czyli rozumiem, że jeszcze, jeszcze jakieś dostępne.
Tak, jeszcze, jeszcze jest taka możliwość.
Dobrze, a powiedz mi proszę, czy plany na następną edycję już jakieś, jakieś są, bo no ten, ten okres czasu pomiędzy pierwszą a drugą jest stosunkowo niewielki, także domyślam się, a skoro wiemy, że feedback jest bardzo pozytywny, no to domyślam się, że już myślicie o następnej edycji, być może jeszcze następnej, więc czy mogłabyś coś, coś zdradzić, czy szykują się następne właśnie edycje Orion Woman?
Myślimy o kolejnych edycjach. To będzie zależało od e, uczestniczek, które będą pojawiały się na spotkaniach, e, od ich potrzeb oczywiście. E, Od tego też uzależnimy e, temat kolejnych spotkań. Natomiast przewidujemy, że drugie, e, trzecie spotkanie, trzecia edycja odbędzie się jeszcze w tym roku.
Mhm.
O czym będziemy informować na stronie orion woman kropka p l i kanałach social media.
Super. Magdo, bardzo Ci dziękuję, że do nas dzisiaj przyszłaś i podzieliłaś się e, tymi informacjami dotyczącymi inicjatywy, którą uwielbiamy i, i, i wspieramy, nie możemy się doczekać.
Dziękuję.
E, Państwa zachęcamy do obserwowania działań Orion Woman, e, zainteresowane do zakupu biletów. E, no i czekamy na następne edycje. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.